Witam, witam, tak ogólnie przykro mi, ale wycofuję zloty grillów, czyli 1 czerwca dla was, bo nie dajecie lajków w ogóle. Przykro, fanowie, sami przegraliście z tym. Nie będzie ogólnie zlotu, żeby zrobić grilla 1 czerwca. Przykro mi, to powiedział oficjalnie, mówię, że wycofuję. Jak wy nie szanujecie nas, to my też nie będziemy was szanować. Krótko na temat, po prostu jak obiecałem, że wycofam robienie grilla, to robię. I po prostu wycofuję i nie będzie tego grilla, który miało być 1 czerwca na Dzień Dziecka. Przykro mi, sami sobie pętlę na szyję nałożyliście. Musi być kara. Przykro mi, nie ma co tutaj gadać, po prostu sami sobie nawaliliście kłopotów na plecy i przez to wszystko nie ma ogólnie grilla 1 czerwca. Przykro mi, macie nauczkę wreszcie, że jak mówię, to robię. Przykro mi, nie ma grilla 1 czerwca. Nie ma sensu. Jak wy macie nas w dupie, to my też zaczniemy mieć was w dupie. Krótko na temat, po prostu nie zwracam uwagi na tych trolli gimbusów, jebać ich, ale wy, fanowie, po prostu sami sobie pety na szyję nałożyliście i po prostu odwołuję robienie grilla 1 czerwca. Miało być to tylko dla was, ale wy macie nas w dupie, to my też mamy was w dupie. Krótko na temat. Pozdrawiam.